Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Sprawdzimy teraz energię Sussexów. Ponoć wczoraj z ploteczkowych portali, wiem, złożył dokumenty rozwodowe. A więc sprawdzimy sytuację małżeństwa HARREGO i Megan. Kładąc karty, zawsze miałam ich ciężką sytuację, awantury, problemy, brak pieniędzy i rozwód. <clears throat> Tak. Sprawdzimy teraz, ile prawdy jest w plotkach o rozwodzie HARREGO z Megan. Wystarczyło spojrzeć na HARREGO przy Megan. To było chodzące nieszczęście. Spojrzeć na jego twarz, jego martwe oczy. On naprawdę był bardzo nieszczęśliwy przy niej. Zresztą ona przy nim też, obydwoje. Sprawdźmy, co dalej z Sussexami. Ile prawdy tkwi o tym, że Harry złożył papiery rozwodowe. Jeszcze raz, widzę, że już. O, jeszcze raz. Podejrzymy energię Sussexów, proszę Państwa. Harry i Megan. Megan i Harry. Mamy pierwszą kartę. Cztery kielichy, apatia, totalna apatia, żałowanie, niechęć. Cztery kielichy to jest taka karta właśnie żałowania, do góry nogami może być. Może być próba wyjścia z tego przez rozwód albo totalne żałowanie. Ale jedno i drugie według mnie przychyla się energetycznie do rozwodu. Co tu mamy? Trzy różdżki. Czekanie na coś dobrego, na jakąś dobrą zmianę, na coś dobrego w życiu. Trzy różdżki. Teraz, co jest takie problematyczne dla Sussexów? O, wychodzą sekrety na wierzch. Coraz więcej mówi się o tych dzieciach, o prześladowaniu pracowników. Mówi się, pokazuje się zdjęcia, analizy sztucznego brzucha Megan.
historii, jak traktowała rodzinę. Także problemem jest, coraz więcej wychodzi na zewnątrz. Focal point, czyli o czym się mówi. Zmiana. Mamy kartę 6 mieczy, to jest zmiana. I to może być podróż właśnie HARREGO do Europy. Mówi się też właśnie, że on już nie wróci do Stanów. Ma mieszkanie w Portugalii. Pogłoski też mówią, że kupił mu to ojciec, żeby tam został. Nikt go nie chce w Anglii. Zabezpieczył mu miejsce, żeby miał swoje miejsce. To jest właśnie karta 6 mieczy. Zmian w życiu, poprawy, takie wypłynięcia na spokojne wody, jak również podróży przez ocean, przez wodę. Sprawdźmy teraz, o czym się nie mówi. Dwie różdżki to jest planowanie. Planowanie. Ja myślę, że oni obydwoje planują. Każdy z nich czeka na coś dobrego, planują, sekrety wychodzą. Proszę Państwa, my się możemy naprawdę dowiedzieć nieciekawych rzeczy. Nieciekawych rzeczy. Myślę, że będzie teraz, wejdziemy w taki czas oskarżania jednego przez drugie. Przeszłość, która nie służy małżeństwu. Przeszłość, która nie służy. Mieliśmy to tu. Co im nie służy? Sława. To dla sławy. Zrobili wszystko dla sławy. Dla tego zwycięstwa, dla sławy, dla bycia gwiazdą. To dlatego wyjechali z Anglii. Oni chcieli zawsze przyćmić Catherine i Williama. Oni chcieli stworzyć, czego Harry się domagał, bycia drugim królem. Meghan miała być drugą królową, mieli rządzić w czwórkę. Także no, taka dążenie, pogoń za zwycięstwem, za sławą, to im nie służyło, to ich zniszczyło. Next, sprawdźmy małżeństwo HARREGO i Meghan. Next, next, next. O, to. Koniec. Cztery miecze. Cztery miecze to jest taka karta, gdyby była prosto znowu. Wzięliby sobie przerwę, bo to jest karta takiego odpoczynku, wzięcia urlopu, weźmy jakiś dystans, zastanowimy się, co robić dalej. Nie, to już jest karta, dla mnie tą stronę jest to karta końca. Czyli to małżeństwo już jest skończone, proszę Państwa. Tu już nie ma mowy o jakimkolwiek pogodzeniu, jakiejkolwiek naprawie tego związku. I teraz sprawdźmy, jak oni się czują. Sussexowie, czyli Meghan i Harry.
Fool. Szukają nowego sposobu na życie, nowej drogi w życiu. To jest karta głupca. Głupiec jest optymistyczny, szuka czegoś dobrego, czyli mamy to planowanie, czekanie na coś dobrego, coś optymistycznego, to jest takiego optymistycznego, ponieważ to jest optymistyczna wiara w przyszłość. I teraz sprawdźmy wpływy z zewnątrz na nich. Wpływy z zewnątrz na Sussexów. Co tu mamy? Konflikt. No wiadomo, że tu będzie konflikt. Zaraz wyjdą sprawy z dziećmi, wychodzą sprawy z tym brzuchem Megan, wychodzą sprawy z prześladowaniem pracowników, wszyscy pracownicy od nich uciekli. No ciekawa jestem teraz o jakieś problemy podatkowe. No zobaczymy, co jeszcze wyjdzie, bo mamy tutaj tą kartę. Problem są wychodzące sekrety. Sprawdźmy teraz ich nadzieje i troski. Proszę bardzo. Co tu mamy? Nadzieje i troski, kochankowie. Myślę troską. Powiedziałabym, że boją się, co drugie powie, co drugie ma przeciwko mnie. Jedno boi się drugiego. Normalnie karta kochanków byłaby to karta nadziei, że będziemy razem, ale znając ich sytuację, powiem, obawiają się tego, każdy z nich co drugie ma na ich temat. Bo wiadomo, już to małżeństwo, to już jest skończona sprawa. Myślą o nowym początku, planują, czekają na coś dobrego. Wiadomo, że teraz mają konflikt. Tu mamy HARREGO, który wyjechał, żałowanie tego małżeństwa, sekrety, no i co ta pogoń za sławą ich zniszczyła. I sprawdźmy teraz główną kartę. Przyszłość małżeństwa. Mamy 7 różdżek. Tak, to już jest też koniec małżeństwa, proszę Państwa. 7 różdżek prosto byłaby to walka, walka. No powalczmy jeszcze o to małżeństwo, powalczmy. I postarajmy się. Jeszcze tak jak ta karta, gdyby była odwrócona, też byłoby, weźmy sobie tylko przerwę, tu byłoby walczmy, walczmy, starajmy się, naprawmy to. Nie, tu już nikt nie chce tego naprawić. To już jest koniec, proszę Państwa. Ta karta jest, ta z tą mówi o zakończeniu małżeństwa, czyli teraz będziemy świadkami, przypuszczam, bardzo ciekawych historii, które będą wychodzić na jaw.
Patrząc na ten układ kart, mogę powiedzieć, że to małżeństwo jest już zakończone, proszę Państwa. Każdy z nich idzie swoją drogą, planuje i czeka na coś dobrego, nowego. Równocześnie boją się drugiej strony, boją się współmałżonka i sekretów, które będą wychodzić na jaw. Bo możemy spodziewać się, że rozwód ten będzie bardzo, tak, że powiem, brudnym rozwodem. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.